Carmen, Carmen.
E, witam Was, moi drodzy. E, spotykamy się tutaj z Wami, a dokładniej
Danuta Kwaśny.
Paweł Stękała, e, Carmen Dance Center, z naszego, można powiedzieć, takiego małego, w dużym cudzysłowie, mini studia nagraniowego, w którym będziemy tworzyli dla Was filmiki, materiały instruktażowo-szkoleniowe. E, wiemy, moi drodzy, że jest to e, dziwna sytuacja, wiemy, że próbujemy wszyscy się w tym wszystkim odnaleźć. Mamy nadzieję jednocześnie, komunikując się z Wami w ten sposób, że u Was wszystko jest w porządku, że wśród Waszych najbliższych też wszystko jest w porządku. Tak, e, informacyjnie przekażę tylko, że z tego, co na razie wiemy, wszyscy instruktorzy, wszystkie osoby, które z Wami współpracują, e, są zdrowe, wszystko jest ok. Mam nadzieję, że tak pozostanie, że nic takiego strasznego i nietypowego się nie wydarzy i jakoś ten ciężki czas przetrwamy. E, z takich wniosków już, e, które nam się nasuwają po kilku nagraniach, to to, że dużo łatwiej, kochani, spotykać się z Wami bezpośrednio i pracować z Wami na sali, kiedy możemy poprawić, dotknąć, uśmiechnąć się, zażartować, a nie mówić do tej kamery bez żadnej Waszej interakcji i Waszej energii, która jest nieprzeceniona i naprawdę teraz strasznie to doceniamy i bardzo nam tego brakuje. Powstał, moi drodzy, projekt. Projekt, który nazwaliśmy tak sobie roboczo, ale zostanie, myślę, tak już na zawsze, C D C six o'clock, czyli to są nasze spotkania z Wami w poniedziałki, środy i piątki, trzy razy w tygodniu, o godzinie dokładnie osiemnastej, gdzie będziemy publikowali dla Was kilka, myślę dwa, trzy, może czasem więcej, kilkunastominutowe, kilkudziesięciominutowe filmiki instruktażowe, na których będziecie mogli pracować, na których będziecie mogli powtarzać materiał, gdzie będziecie mogli się szkolić w dalszym ciągu pod kątem tanecznym. Moi drodzy, filmiki te udostępniamy na naszej, w cudzysłowie, ukrytej stronie internetowej. Prześlemy Wam do niej link, będziecie mogli do niej zajrzeć. Prześlemy link, bądź prześlemy link i hasło, gdyż jeszcze technicznie opracowujemy to rozwiązanie. Na pewno wszystkiego dowiecie się w porę, będziecie mogli skorzystać. Ale a propos tego linku, a propos tego hasła, kilka słów od Danusi a propos prośby instruktorów, prośby naszej.
Prosimy bardzo, żeby tych filmików i tych linków nie udostępniać osobom trzecim. To są filmiki dla Was, czyli dla wszystkich kursantów C D C właśnie i w szkole, i w Domu Kultury, dla zaprzyjaźnionych stowarzyszeń i po prostu miejsc, w których my prowadzimy te zajęcia. Jeżeli ktoś z Waszych znajomych chciałby skorzystać z takich filmików, Nie ma problemu, ale po prostu niech napisze do nas wtedy prywatnie już wiadomość i my wtedy skonsultujemy się z instruktorami, czy możemy taki filmik danej osobie z zewnątrz udostępnić. Więc jest taka możliwość jak najbardziej, ale po prostu za naszą zgodą, żeby to się nie działo gdzieś tam, że tak powiem, za naszymi plecami. Te filmiki oczywiście będą dotyczyły różnych styli tanecznych, w zależności od tego, którzy instruktorzy się w ten projekt zaangażują. Także e, proszę się nie martwić na przykład, że dzisiaj w planie nie ma naszych zajęć, tylko są zajęcia z innych styli. Każdy może, że tak powiem, się w to zaangażować, poćwiczyć. Jeżeli ktoś na przykład na co dzień trenuje jazz, nie widzę żadnych tutaj przeciwwskazań, żeby na przykład ten taniec towarzyski sobie poćwiczył e, lub po prostu odwrotnie, tak? E, próbujcie, starajcie się, to jest dla Was, e, jak najbardziej e, dla Waszego rodzeństwa, dla Waszych rodziców, także e, róbcie to razem, wspierajcie się, wygłupiajcie i po prostu z tego korzystajcie.
Dokładnie, moi drodzy, to jest dla Was. Korzystajcie, patrzcie, rozwijajcie się, nie zasiedźcie się w domach. Bardzo Was o to prosimy, gdyż Wasze zdrowie nie zależy tylko od tego, co jecie, ale też czy jesteście aktywni i sprawni. Pamiętajcie o tym. Co jeszcze chcemy powiedzieć, korzystając, moi drodzy, z tej okazji. C D C six o'clock to jest pomysł, który też ma trochę wesprzeć wszystkich Waszych instruktorów. Za chwileczkę zobaczycie numer rachunku bankowego, na który postanowiliśmy, że w ramach naszej fundacji Carmen Dance Center Foundation będziemy, moi drodzy, zbiera, zbierali darowizny. Darowizny od różnych podmiotów, od Was. Jeżeli macie kogoś zaprzyjaźnionego, kto chciałby wesprzeć taki cel, będzie nam naprawdę bardzo miło. Chcielibyśmy zacząć zbierać darowizny na pomoc tak naprawdę dla Waszych instruktorów, gdyż jak doskonale wiecie, no jesteśmy taką branżą, która w tym wypadku kompletnie nie zarabia. W związku z tym chcielibyśmy wesprzeć tych, którzy naprawdę tej pomocy będą potrzebowali. Tak jak pisaliśmy na stronie, wszystkie pieniążki, jeżeli takowe się zbiorą, transparentnie i w sposób jasny, rzeczowy, merytoryczny Wam przedstawimy, które wpłynęły. Podzielimy pomiędzy instruktorów. Jeżeli natomiast byłoby ich troszeczkę więcej, to przeznaczymy tak naprawdę z powrotem dla Was, dla Waszych kursantów, dla Waszych dzieciaków, na różnego rodzaju wyjazdy, stroje, konkursy i tak dalej, i tak dalej. Także bardzo liczymy na Waszą otwartość. Mamy nadzieję, że poślecie tą informację dalej w świat. Może znajdzie się ktoś, kto po prostu środowisko artystyczno-, taneczno-, instruktorskie chciałby w tym wypadku wesprzeć. Może uda nam się pomóc tak naprawdę ludziom, którzy są naprawdę teraz w potrzebie. Dlatego bardzo Was proszę, zaglądajcie, korzystajcie i pomagajcie. Dziękujemy i do zobaczenia na filmach.